Dzień dobry, witam serdecznie Państwa. Witam na konferencji, takiej szybkiej konferencji, ale w bardzo ważnym temacie, który mamy do omówienia. Jesteśmy tutaj razem w grupie trzech osób, pana ministra, posła Piotra Uścińskiego i pana radnego, dyrektora Biura Gabinetu Politycznego, pana Mariusza Błaszczaka, pana e, Łukasza e, Kudlickiego. Dzisiaj przekaz jest jeden i ten przekaz musimy Państwu jak najszybciej jak gdyby pokazać i przesłać tą y, nić najważniejszą tego, co stało się w ostatnich dniach, szczególnie w sobotę w Bełchatowie. Konwencja, która odbyła się w Bełchatowie, jest konwencją... Przepraszam, w Bogatyni, przepraszam.
Bogatyni. Bogatyni.
Za blisko jest Bełchatów tutaj w Bogatyni, jest przekazem jasnym, konkretnym w trzech aspektach. Pierwszym dotyczy on tego, że to, co jest polskie, to, co jest dotykające polskich spraw, będzie załatwione w Polsce i tego nie ma możliwości, żeby ktokolwiek mógł odpuścić i zgodzić się na to, że gdzie indziej będą decyzje podejmowane. Zamknięcia kopalni, otwarcia kopalni, czy tak dalej. To jest w ogóle poza tematem. To są tak ogromne interesy, które dotykają polskiego społeczeństwa, polskiego państwa, że te decyzje będą podejmowane przez polski rząd i nie będzie możliwości, żeby ktokolwiek nam tutaj mówił, co mamy robić. To jest oczywiście sprawa, sprawa bardzo skomplikowana i nie tematem jest dzisiejszego naszego spotkania tłumaczyć, na czym to polega, ale na pewno ten przekaz wybrzmiał jednoznacznie ze słów pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego, pana premiera i pozostałych osób, które miały przemówienie. Nie ma takiej możliwości, żeby, jak powiedziałem, ktoś decydował za nas w tak istotnych sprawach bezpieczeństwa i tego bezpośredniego, ale też bezpieczeństwa energetycznego Polski. Drugi bardzo ważny przekaz to jest przekaz związany z jednością. Tutaj kończyły się jakiekolwiek spekulacje. Ten przekaz idzie też do wszystkich, żeby jasno wyartykułować. Idziemy do wyborów jako Zjednoczona Prawica, oczywiście pod kierunkiem Jarosława Kaczyńskiego, ale nie ma żadnych podziałów. To, że są różnice zdań, no to Boże, są w rodzinach, są w najbliższych sobie osobach, natomiast w polityce są te różnice zdań, one będą, ale to nie znaczy, że będziemy szli w różnych, form, w różnych formach i podzieleni. Idziemy jednością, to jest też pewien przekaz, bardzo duża siła. Mam nadzieję, to przyniesie również efekty w wyborach bardzo pozytywne. I wreszcie trzeci przekaz, który jest przekazem fundamentalnym na dzień dzisiejszy, kiedy ta sytuacja się zaognia za naszą granicą wschodnią, to jest na to, na co my stawiamy. Bezpieczeństwo państwa polskiego i to zewnętrzne. Także dziękuję bardzo, że jest z nami pan dyrektor gabinetu, pana Mariusza Błaszczaka, osob, osoby odpowiedzialnej zdecydowanie na większym stopniu właśnie o to bezpieczeństwo zewnętrzne.
Nie możemy nikomu zaufać w tym momencie na wschodzie, mówiąc o tym, co będzie się działo w Polsce w najbliższych latach, jak tylko i wyłącznie jedną przyjąć metodę działania. Zbroimy się, kupujemy sprzęt, szkolimy naszych żołnierzy, podpisujemy pakty, które mają być paktami gwarantującymi nam przyszłość. Tymi paktami to są między innymi bardzo szeroko zakrojone umowy międzynarodowe na wiele lat właśnie tej pomocy i współpracy militarnej. I to ma być przynajmniej gwarancją tego, że te wschodnie, jak to nazwać, wilki, nie wilki czy wilczury mają zastanowić się piętnaście razy nad tym, czy mają podnieść rękę na Polskę. I to jest bardzo ważny przekaz, który wybrzmiał, który był przekazany w tych trzech dniach bardzo udanego tego sobotniego spotkania w jasnym, przejrzystym, szczególnie w miejscu dość trudnym. Tutaj właśnie mówiliśmy, że nie każdy mógł tak łatwo dojechać do tego miejsca, ale zobaczcie Państwo, kilkanaście tysięcy ludzi było na tym miejscu i wyraziło z biało-czerwonymi flagami jako ten wyraz patriotyzmu i tego, że ufają, że to nasza formacja Prawo i Sprawiedliwość, szeroko pojęta Zjednoczona Prawica, da gwarancję kontynuacji tego dobrego ruchu, który jest ruchem powodującym, że Polacy żyją zamożniej, żyją bezpieczniej, a jednocześnie czują się coraz bardziej dumni z tego, że są Polakami. To również podkreślał tak na zakończenie prezes Jarosław Kaczyński, żeby właśnie Polacy byli dumni z tego aspektu, że są Polakami, że żyją tu i teraz w tym kraju i żeby nie wątpili, że to jest najlepsze miejsce do życia dla nich i dla ich dzieci. Panie ministrze, panie pośle, oddaję głos. Bardzo proszę.
Dziękuję. Pan e, poseł Zdzisław powiedział pewnie wszystko, co trzeba, należałoby dzisiaj powiedzieć, natomiast ja jeszcze dodam, że e, ważne jest, e, ważne jest to referendum w sprawie przyjmowania migrantów. To jest e, temat, który wywołał, no, zapro, zaproponował prezes Jarosław Kaczyński, premier Jarosław Kaczyński, abyśmy zrobili takie referendum, w którym Polacy będą mogli wypowiedzieć się co do tego mechanizmu relokacji. Ten mechanizm, który proponuje Unia Europejska, jest bardzo groźny. To nie jest mechanizm na teraz, na przyjęcie kilkuset czy kilku tysięcy uchodźców. To jest mechanizm, który Komisja Europejska proponuje, aby pozostał z nami na dziesięciolecia. I to jest mechanizm, który destrukcyjnie może doprowadzić do utraty tożsamości Europy, do utraty tożsamości poszczególnych krajów europejskich. My jako Polska nie chcemy się na to godzić, mimo że tam są jakieś, mają być zapisy łagodzące, że można odstępować i tak dalej. My po prostu takiego mechanizmu nie, nie uważamy za stosowne. Nie chcemy do Polski aby trafiali migranci, których ktoś wyznaczy, że oni mają trafiać do Polski. Jeżeli jakiś kraj chce przy-, przyjmować migrantów, e, takich nie, nielegalnych migrantów, to proszę bardzo. Angela Merkel zapraszała tych migrantów, niech ich przyjmie w Niemczech, ale nie możemy zgodzić się na to, aby Niemcy wybrali sobie spośród tych migrantów tych, którzy potrafią, e, mają różne umiejętności, potrafią pracować, a do Polski przysłali e, pozostałych. To, e, mimo że to w tych traktatach nie ma być zapisane, w tych dokumentach nie ma być zapisane, to sobie wyobrażamy, jak to będzie działało. Chcieliby pozbyć się tych, którzy będą im najbardziej wadzić. My tego w Polsce nie chcemy. Polska jest najbardziej bezpiecznym krajem w Europie i być może nawet na świecie. I tutaj muszę powiedzieć, że to jest bardzo wielka zasługa Mariusza Błaszczaka, który najpierw jako minister M S W I A, a teraz jako minister Obrony Narodowej dba o to bezpieczeństwo. Ale jako minister M S W I A, pamiętacie Państwo, na zachodzie Europy wybuchały bomby, na zachodzie Europy yy, terroryści islamscy przeprowadzali zamachy, a my w Polsce przeprowadzaliśmy duże imprezy, bardzo duże imprezy, Światowe Dni Młodzieży. Yy, właśnie Mariusz Błaszczak dopilnował, żeby tutaj po prostu był pełen spokój, pełne bezpieczeństwo i Polacy do tej pory czują się po prostu bardzo bezpiecznie w Polsce. Jeżeli spojrzymy na dane dotyczące przestępczości, dotyczące tej przestępczości, która jest nam wyjątkowo w naszej kulturze ohydna, wydaje się, jest na pewno, to przestępczość na tle seksualnym, przestępczość seksualna wobec kobiet, wobec dzieci. Polska jest tutaj najbezpieczniejszym krajem w Europie. Natomiast te kraje, które od lat przyjmują tych nielegalnych islamskich uchodźców, tam jest najbardziej niebezpiecznie. To jest kilkadziesiąt razy więcej gwałtów, kilkadziesiąt razy więcej napaści na kobiety i my, nasze polskie kobiety, chcemy przed tym chronić. I myślę, że nasze społeczeństwo powinno móc zabrać w tej sprawie głos i wypowiedzieć się w referendum i powinniśmy jako rząd trzymać się głosu społeczeństwa w tym zakresie. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Może jedno zdanie jeszcze rzeczywiście dodam.
Proszę.
Kiedy przyszliśmy jako rząd Zjednoczonej Prawicy do władzy jesienią dwa tysiące piętnastego, to na stole leżały dokumenty podpisane przez poprzedni gabinet Ewy Kopacz o tym, że Polska przyjmie kilkadziesiąt tysięcy, bo, bo Polska została poddana takiej presji w Brukseli, kiedy to już tam Donald Tusk tam urzędował, swoją koleżankę Ewę Kopacz zaprosili i ona zobowiązała się do tego, aby Polska po prostu przyjmowała uchodźców. I dobrze wiedzieliśmy wtedy, że nie skończy się ani na kilkuset, ani na kilkunastu tysiącach, ani nawet na tych kilkudziesięciu, o których mówiły posłanki Platformy, że Polska wielkim krajem jest i co nam szkodzi kilkadziesiąt tysięcy, przecież możemy i milion, i dwa miliony przyjąć, także na pewno się pomieszczą ci uchodźcy. Od razu wiedzieliśmy, że to jest bardzo niebezpieczne właśnie zjawisko i Co ciekawe, to uzyskało potwierdzenie w tym preludium do wojny Putina, kiedy właśnie za jego wiedzą i zapewne za jego też podpuszczeniem przez granicę białoruską tutaj próbowano do nas upychać tysiące właśnie przybyszów ze środkowej Azji czy też z Afryki, bo nagle został uruchomiony ten kanał właśnie przez Rosję i Białoruś w kierunku państw bałtyckich i Polski. I wtedy zostaliśmy poddani krytyce wielkiej, szczególnie przez te środowiska lewicowe, że bronimy granicy. Zdziwienie po tamtej stronie, że Straż Graniczna jest do obrony granicy, że wojsko jest do obrony granicy. Kiedy zaczęliśmy budować tę zaporę stałą, która na szczęście powstała, całe szczęście, że powstała, bo dobrze wiemy, że wkrótce potem nastąpiła ta agresja właśnie Rosji na Ukrainę i w sytuacji takiej, w której byśmy mieli na terytorium Polski kilkadziesiąt bądź kilkaset tysięcy tych uchodźców z Azji czy z Afryki, byłoby nam znacznie ciężej prowadzić jednocześnie też pomoc dla Ukrainy, bo wiemy, że ta zdecydowana większość pomocy dla Ukrainy jest dystrybuowana przez Polskę. I w czasie wojny przyjęliśmy miliony uchodźców rzeczywiście z wojennej Ukrainy. Polska okazała się dla nich bezpiecznym, bezpieczną przystanią. To było możliwe właśnie dlatego, że, że mieliśmy tutaj zabezpieczoną granicę białoruską. I dzisiaj powrót do tego samego mechanizmu w sytuacji, kiedy widzimy, że kiedy Bruksela ogłosiła mechanizm relokacyjny, widzimy, co się dzieje na Morzu Śródziemnym. Płyną tutaj do nas łodzie po trzystu, po czterystu kolejnych młodych mężczyzn z, z Afryki Północnej, z Afryki Środkowej, z Azji właśnie. Bo teraz ten znowu kanał y, przemytu. I to zapewne we współpracy też przez y, przemyt ludzi to jest jedna z najbardziej y, niestety dochodowych takich gałęzi przestępczych na świecie i, i widać, że to wszystko jest jakoś skoordynowane, że jednocześnie Bruksela nie znajduje odpowiedzi na to zjawisko, tak naprawdę poddaje się temu zjawisku, ponieważ ogłaszając mechanizm relokacji powoduje, że tak naprawdę ten napływ będzie jeszcze bardziej agresywny i on rzeczywiście prowadzi do wielkich nieszczęść. Widzimy to, co relacjonują media na Zachodzie. Było to swoiste tabu. Tam jest taka wewnętrzna cenzura, blokowała relacje medialne, ale kiedy już doszło do wielkich tragedii, nie dało się tego trzymać pod korcem, nie dało się tego yy, zatrzymać, aby ludzie się nie dowiedzieli. Tam też społeczeństwa są zaniepokojone. Także nie chcemy tej lekcji przechodzić. Widzimy, co się tam dzieje. Chcemy ochronić Polskę i Polaków przed takimi nieszczęściami. Dlatego tutaj sprawa jest bezdyskusyjna i będziemy na tym stanowisku stać niezmiennie, bez względu na to, jakie, jakie groźby czy jakie szantaże będą z Brukseli płynęły. Tyle.
Zobaczcie Państwo jeszcze, dokładając do tego, co mówił Pan Minister, Pan Dyrektor, jak warto było bez żadnych warunków, bezpośrednio zacząć pomagać Ukraińcom i to pomagać we wszystkich aspektach. I pomocy humanitarnej, ale przede wszystkim też pomocy zbrojeniowej. To Polacy pierwsi wyciągają rękę, to oni jako, jako Polacy, jako naród, jako, jako rząd yy, zaczęliśmy taką właśnie politykę stosować. I zobaczcie, co teraz się dzieje w Rosji. Obojętnie co się będzie działo, to już nie będzie ta sama Rosja, która była przed początkiem agresji. Pewna siebie, zadufana, wszyscy mają się słuchać tej Rosji wielkiej. I dlatego między innymi to, o czym mówi pan dyrektor, też i pan minister, o referendum jest fundamentalną sprawą. My to musimy wygrać, dlatego że pokażemy, bo nam nikt nie może w Europie zarzucić, że my jesteśmy nieotwarci na uchodźców. No, proszę Państwa, półtora miliona tutaj żyje, funkcjonuje, przyjechało w ciągu tych kilkunastu miesięcy ponad dziesięć milionów ludzi, Ukraińców.
I my nikogo nie chcieliśmy zmuszać do relokacji tych uchodźców.
Nikt, dokładnie. I nikt nam tego nie może zarzucić. Natomiast ten pomysł, który powstał i który też jest właśnie między innymi teraz lansowany, oczywiście na razie takimi zajawkami pewnymi, jest takim aspektem. Jak tam się nie sprawdzają właśnie, bo są niegrzeczni na Zachodzie, to my przepniemy ich do obozów, które trzeba będzie tutaj robić na terenie Polski, Rumunii, Bułgarii. Niech się później martwią, już nawet zieloni niemieccy myślą, nawet mówią o tym w swoich takich pomysłach, że trzeba tu będzie wysyłać pewne komisje, które będą sprawdzały, jak ci właśnie relokowani z części zachodniej Europy przebywają na, na terytorium Polski. Dlatego Polacy w tym referendum się muszą wypowiedzieć. A zobaczcie Państwo, po ogłoszeniu przez, na ostatnim posiedzeniu Sejmu przez pana prezesa, pana wicepremiera w tej chwili Jarosława Kaczyńskiego tej informacji, co teraz się dzieje? No nie warto, przecież to nie w ogóle, po co referendum? Przecież Polska może wystąpić, bo absolutnie, proszę Państwa, to jest właśnie to. To jest tak, że my nie będziemy patrzyli się na innych. Robimy tą politykę, którą robimy. Są tego efekty, oczywiście to kosztuje dużo, kosztuje dużo naszego wysiłku i fizycznego, i ciężkiej pracy, i pieniędzy, ale proszę Państwa, o co my walczymy? O to, żeby być bezpiecznym państwem, tak? O którym pan minister mówił, że jesteśmy jednym z najbardziej bezpiecznych praktycznie miejsc. I dlatego taki jest wściekły atak. I atak medialny też, na ministra między innymi jednego, drugiego, na premiera, bo właśnie to jest zagrożenie tej koncepcji. A my nikomu nic nie chcemy robić. My nikogo nie chcemy tutaj na siłę zmuszać do tego, żeby w Polsce mieszkał. Ci ludzie, którzy teraz są, zostali, legalnie mieszkają, mają pracę, płacą podatki, leczą się w Polsce i oni są asymilowani w Polsce, tak? I to jest ten właśnie nasz wybór, nasz, nasza ścieżka. I to oczywiście nie jest prostą rzeczą, natomiast z tej ścieżki nie zejdziemy i będziemy robili to, co uważamy, że jest słuszne i dlatego też chcieliśmy dzisiaj w tej krótkiej konferencji Państwu o tym powiedzieć. Mam nadzieję, że to pójdzie troszeczkę w eter i będzie przekazane i też Państwo będziecie przekazywali tę informację dalej. Bo ważne, żeby u źródeł mieć informację, jednocześnie ją dalej przekazywać, żeby nie, nie tak, że ja wiem, tak? Ale jednocześnie, żeby tę informację przekazywać dalej.